Witajcie w następnym odcinku podsumowania małych inwestycji Warszawy ostatniego czasu. Zapraszam do oglądania. Numer jeden. Pierwsza nowość to drobna robota w postaci wymiany starych i wysłużonych napędów rogatkowych na przejeździe kolejowym w ulicy Marsa. Osobiście kompletnie nie wiem, co to miało mieć na celu, skoro niedługo ten przejazd i tak idzie pod młotek. Numer dwa. Wykonano prace konserwacyjne oznakowania poziomego na pętli autobusowej metro Młociny. Prace polegały na odmalowaniu pasów. Numer trzy. Prace utrzymaniowe w rejonie Ronda Czterdziestolatka. Niestety nie doszedłem do informacji, czy prace te były prowadzone przez Zarząd Dróg Miejskich czy Tramwaje Warszawskie, ale sugerując się tym, że utrudnienia dotyczyły również wiaduktu nad rondem, to podejrzewam, że prace wykonywał Z D M. Numer cztery. Nowe ekrany akustyczne wzdłuż linii kolejowej numer dziewięć na Pelcowiźnie. Z powodu budowy nowych osiedli w okolicy, P L K postanowiły zainstalować ekrany w celu wygłuszenia hałasu wydobywającego się podczas przejazdu pociągów. Numer pięć. Wymiana asfaltu na Czerniakowskiej. Asfalt wymieniono na odcinku Siekierkowska-Chełmska na jednym z pasów ruchu. Numer sześć. Wymiana nawierzchni w ulicy Pustola. Odbyła się wymiana nawierzchni na ulicy Pustola na odcinku Norwida-Redutowa. Numer siedem. Remont przeszło małe osiedlowe skrzyżowanie ulicy Ćmielowskiej i Świderskiej. Na skrzyżowaniu wymieniono nawierzchnię jezdni i chodnika oraz postawiono sygnalizację świetlną. Numer osiem. Odświeżenie ulicy Dzielnej. Nawierzchnia ulicy Dzielnej była zużyta z powodu toczących się różnych prac niezwiązanych z tą ulicą w jej rejonie. Lekko poprawiono organizację ruchu i wymieniono nawierzchnię. Numer dziewięć. Wymiana asfaltu na Puławskiej. W ulicy Puławskiej na odcinku Romera Dolina Służewiecka położono nowy asfalt. Niestety nie doszedłem do informacji, na której jezdni. Numer dziesięć. Wymiana rozjazdów w rejonie zespołu przystankowego Kino Femina. Tramwaje warszawskie na kilka dni ostatnio zamknęły tam ruch tramwajów w celu wymiany zużytych rozjazdów. Numer jedenaście. Dzielnica Ochota oddała do użytku nowe boisko w rejonie ulicy Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Dzielnica zezwala na korzystanie z boiska pobliskim placówkom edukacyjnym. Numer dwanaście.
Mycie wiat. Zarząd Transportu Miejskiego umył wiaty na dużej ilości przystanków w Warszawie. Numer trzynaście. Poprawki na Ursynowskim Skwerze. Niedawno oddano nowe atrakcje na Ursynowskim Skwerze. Okazało się, że są one wadliwe i dokonano poprawek. Większość z nich miała miejsce w rejonie fontanny, o której było ostatnio w odcinku serii Warszawskie Nowości podsumowanie małych inwestycji. Numer czternaście. Remont nawierzchni na Grochowskiej. Wyremontowano nawierzchnię na pasie w kierunku Marsa. Numer piętnaście. Nowe słupki przy cmentarzu prawosławnym. Po interwencjach ludzi o samochodach swobodnie jeżdżących po chodniku przy Wolskiej przy wspomnianym cmentarzu, postawiono słupki, lecz zrobiono to tak nieudolnie, że samochody jeżdżą teraz ścieżką rowerową zamiast chodnikiem. Numer szesnaście. Koleje mazowieckie wykonały naprawy poziomu P ileś, nie wiem ile. Albo P cztery, albo P pięć. Wspominam o tym w małych inwestycjach, a nie w pełnym odcinku, bo złapanie tych wagonów w ruchu celowo graniczyłoby z cudem. Numer siedemnaście. Nowe naklejki przystankowe. Liniowe naklejki przystankowe dotychczas na dole miały charakter przystanku, a na górze numer linii. Nowe naklejki będą w tej samej kolorystyce, tylko charakter na górze, a numer linii na dole. Wymieniono już większość naklejek w Warszawie. Numer osiemnaście. Nowy lektor S K M. Nowy lektor zapowiada możliwości przesiadki na stacjach węzłowych w pojazdach typu Elf czy Impuls jeden. To już na tyle z dzisiejszego odcinka.